Ruch T V. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Ruch kontra Wisła, kawał historii polskiego futbolu, mnóstwo wielkich sukcesów na czele z mistrzostwami Polski. Dziś na zapleczu Ekstraklasy, ale dziś także oba kluby z ambicjami awansu do tejże Ekstraklasy. Popatrzmy na składy. Ruch Chorzów, Jakub Bielecki, a dalej, a dalej kilka niespodzianek, ale może szczegółowo z piątką Wójtowicz, z ósemką Sikora, z dziewiątką Kobusiński, z dziesiątką Foszmańczyk, z szesnastką Sedlak, z dziewiętnastką Felix, dwadzieścia jeden Sadlok, dwadzieścia pięć Baranowski, siedemdziesiąt jeden Szywacz, dziewięćdziesiąt pięć Szczepan. No i mamy, Tomek, zmiany w porównaniu z tym ostatnim meczem. Mamy także pewnie zmianę dosyć zaskakującą w ustawieniu.
Tak, mamy zmianę ustawienia. Ta, ta grafika o tym nie mówi, to myślę, że to jest dosyć mocno ukrywane też przez sztab Ruchu Chorzów. Mam wrażenie, że, że zagrają czwórką w obronie. Tu widzimy Wójtowicza, będziemy widzieli na prawej stronie obrony, a tak to Sadlok na lewej, środku Szywacz z Baranowskim, Felix z Kobusińskim na skrzydłach po prostu, w środku Foszmańczyk, Sedlak, Sikora, na, na szpicy Szczepan. Tak, takie będzie ustawienie. Trener, trener Skrobacz ewidentnie musiał tutaj coś zmienić po tej, po tej serii ostatnich, no niezbyt dobrych i w kontekście stylu, i w kontekście wyniku meczów.
Wisła Kraków, tu z kolei stabilizacja, ale po co zmieniać coś, co tak dobrze funkcjonuje? W bramce Biegański, dalej cztery Moltenis, osiem Igbekeme, dziewięć Rodado, dziesięć Luis Fernandez, dziewiętnaście Miki Villar, dwadzieścia pięć Bartosz Jaroch, dwadzieścia sześć kapitan zespołu Igor Łasicki, dwadzieścia osiem Dawid Żunka, trzydzieści siedem Alex Mula i z numerem czterdziestym pierwszym Kacper Duda. I to zawsze, zawsze, no w ostatnich tygodniach jedyna tak naprawdę zagadka, jedyne pytanie, Duda czy Taci?
Duda czyta, czy tak, rzeczywiście dzisiaj Duda. Drugi mecz już też w pierwszym składzie, więc tutaj praktycznie w porównaniu z tym ostatnim zwycięskim meczem ze Stalą Rzeszów zero ruchów, ale naprawdę tutaj Wisła wygląda jak na świetnie naoliwiona maszyna, która na wiosnę punktuje z jednym potknięciem w Niepołomicach. Świetne występy, świetna gra, nie ma co, co chyba w tym świetnie działającym mechanizmie za bardzo grzebać.
Konrad Hasolik, Przemysław Szczur. Zastanawiają się być może Państwo, jak to możliwe, że skoro Ruch będzie próbował ustawienia z czwórką w obronie, to dwóch regularnie do tej pory grających obrońców tylko na ławce. Ano to efekt problemów w drużynie Ruchu, problemów zdrowotnych, nie tyle nawet z kontuzjami, co posłuchajmy tej urzekającej oprawy przygotowanej przez fanów.
No ale czas jest nieubłagany. siedemnasta trzydzieści. Zaczynamy hit nie tylko od dwudziestej ósmej kolejki.
Naprawdę trudnego przeciwnika.
Widział go na tej pozycji między innymi Michał Probierz w młodzieżówce, a teraz Wójtowicz świetnie włącza się do akcji ofensywnej. Wójtowicz, dobre zagranie w pole karne! Było blisko.
Świetne zagranie, naprawdę widzieliśmy tam. Miałem w pierwszej chwili, że trochę tak biernie piłkarze Ruchu zachowywali, czekali na to, co zrobił tenisa, to on chyba gdzieś tam w ostatniej chwili szpicem wyekspediował piłki spod nóg. A ta piłka już uciekała mu za plecy.
Tak, tutaj
Tam z tyłu już Szczepan czekał na to, aż się Francuz pomyli.
motorycznych bardzo wybiegany piłkarz się stworzony do walki z tymi bokami. Wisła teraz zaskakująco wymyślił to Luis Fernandez. Trochę zabrakło precyzji.
Z drużyny też.
No, sporo się pomylił jednak Luis Fernandez. dwadzieścia trafień, Luis Fernandez dziewiętnaście. No wydaje się, że został jednak z tyłu Kamil Biliński z piętnastoma golami. Nikt inny oczywiście nie ma szans powalczyć o tytuł, a teraz szansa. Musi sam to kończyć Kobusiński. Zatrzymany, ale wcześniej spalony.
No tak, dosyć wyraźnie, wydaje mi się, że wszyscy chyba na boisku wiedzieli tak naprawdę, że my.
Zobaczmy, to jest ten moment. Tak, tutaj wprawdzie na tej naświetlonej mocnym słońcem części murawy był Kobusiński, ale, ale mimo tego dało się dostrzec Owsa, ale, ale odbudowuje się tutaj w Krakowie fenomenalnie. Żunka na bliższy słupek! Chyba właśnie słupek uratował Ruch.
Wrażenie, że tak też mam
Zobaczymy to sobie dokładnie w powtórce, ale ma...
rozegranie. Zobaczmy, bezpośrednio w słupek chyba, tak to widzimy, skakał któryś z zawodników Wisły.
Tak, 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 tak. Wójtowicz na Szczepana, jeszcze tu było zamknięcie.
Oj, to nie była
Zobaczmy, czy będzie strzał. No tak nie bardzo miał jak Szymon Kobusiński się do tego złożyć. Nie wiem, Foszmańczyk wymusił faul Nigeryjczyka. Tak, tak, jeszcze raz czy dwa w środku pola Przewinik, Bekeme, to się może skończyć kartką, a teraz błąd Szywacza, uciekł mu Wójtowicz, będzie okazja i będzie gol, piękny gol Feliksa, jeden do zera dla gospodarzy. No, teraz zrobi nam się mecz, nie mamy co do tego wątpliwości.
ależ kapitalne dośrodkowanie. Gdzieś mówiliśmy o tych możliwościach ofensywnych prawego obrońcy Ruchu, Wójtowicz świetnie, ale jeszcze lepiej, no Felix, no popatrzmy, złożył się do tego naprawdę gol godny chyba ekstraklasy. Jaroch się zabiegł, tu wycofana piłka, już nie miał szans tak naprawdę, no, wolej bardzo silne, z bliskiej odległości uderzenie.
Trafił idealnie.
No Biegański bez, bez, bezradny nawet. Siła tego, tego strzału, tuż, zobacz, zobaczmy, dobry metr od słupka, bardzo bliska odległość, żadnej opcji na obronę, wydaje mi się.
Tak, tak.
Ale też to nie była taka wcale łatwa, wygodna piłka do, do zdobycia gola. Świetnie Felix, też fizyczny, można powiedzieć, w kontekście siłowym. A to zazwyczaj też świadczy o takiej determinacji, o takim no, bardzo dobrym podejściu do spotkania. Zobaczymy, czy tak się rzeczywiście utrzymało i tutaj
Ale teraz świetnie Villar poradził sobie na skrzydle. Villar! Bielecki wypluwa tę piłkę przed siebie. Jak to się zakończy?
no właśnie.
Rodado, gdzie jest piłka? Pod nogami Szywacza Rodado łapie Bielecki.
Oj, tam jeszcze Nera.
Tym razem Igbekeme dobrze wrócił, a teraz świetnym podaniem próbuje uruchomić Fernandeza. Luis Fernandez w polu karnym. No nie wiem, czy musiał kończyć sam. Troszkę zdegustowany Rodado.
Jakieś tam błędy w ustawieniu delikatne.
A wydaje się, że mimo wszystko nieco więcej jakości także na ławce ma Wisła. To też może mieć znaczenie w drugiej połowie. A na razie Felix.
Felix znowu próba.
Felix zablokowany. No ewidentnie Żunka. Teraz będzie okazja. Spadła ta piłka tak pod nogi Mikiego Villara.
Strzał też za przeciwnika. Tutaj mógł być spokojnie bramkarz zaskoczony.
No tyle, że...
Teraz dobrze, tutaj wreszcie utrzymał się.
Tak, jest miejsce z prawej strony. Zobaczmy Rodado w polu karnym. Luis Fernandez. Luis Fernandez jeszcze wystawia do Igbekeme. Sporo pomylił się Nigeryjczyk.
Ale mówię, się zrobiło bardzo dużo przestrzeni. Dobrze tu obsłużył. Mam wrażenie troszkę, że no, za dużo czasu. I nie wiem, czy nie lepiej by było, gdyby Fernandez gdzieś tam szybciej próbował przełożyć do lewej nogi i uderzać. Praktycznie
Pomocnika Bruk-Betu, a teraz Szczepan odgrywa.
znowu będzie szansa na kontrę.
Jest szansa zagrać z pierwszej piłki. Udaje się pierwsza akcja Monety. Moneta! I dwa do zera. Wejście Smoka Łukasza Monety. Ruch Wisła. dwa zero. Ależ to zagrali.
Ależ naprawdę wyśmienita akcja. Tutaj naprawdę nic nie można zarzucić. Wszystko w tempo, wszystko dokładnie, wszystko.
Gestów y, trenerów Sobolewskiego, Zająca, tylko czy to pomoże? No, kontra rozegrana wzorcowo. Został Moltenis, cały czas tutaj pilnował Szczepana, ale tutaj nie było chyba przez sekundę takiego pomysłu w głowie Łukasza Monety, by podawać. On chciał tę akcję kończyć sam i zrobił to.
Szczepan, wycofana piłka później tutaj bodajże chyba do Sikory. Mam wrażenie, że to chyba on zgrywał, zagrywał prostopadłą piłkę, właśnie prostopadłe podanie do Monety.
Jeszcze miał to na rękawicy Mikołaj Biegański.
Wisła, jeśli chce to spotkanie uratować. Już nie mówię wygrać, ale chociaż zremisować. Luis Fernandez znów szuka strzału.
Szuka takiego zaskoczenia też do tego dośrodkowania, bo chyba myślę, że taki był początkowy też zamysł na strzał.
Luis Fernandez. Szywacz dośrodkowuje Rodado obok.
Nie było podanie, to był strzał i ta piłka minęła. Zobaczmy, tu będzie dobrze widać. No dobre pół metra słupek bramki Bieleckiego.
A Jakub Bielecki daleko. Wygrał ten pojedynek główkowy.
Oj, jeszcze błąd.
Janoszka, jeszcze będzie Felix. Felix, czy zdoła oddać strzał? Nie.
Tutaj Łasicki popełnił dosyć poważny błąd.
Przynajmniej na razie na zespół, który byłby zdolny strzelić dwie bramki. Ale nie rezygnują. Za to też na pewno chwała podopiecznym Radosława Sobolewskiego. Próbują cały czas do końca. Zagranie w pole karne. Będzie strzał! Broni Bielecki, nie ma dobitki, a uderzał Kacper Duda.
Reszta też, zobaczmy, czujnie w bramce Bielecki zdążył się jeszcze podnieść po tym tej obronie uderzenia Dudy. To już widzieliśmy Fernandeza i Benito liczących na dobitkę. I w linii obrony, ale też i pomiędzy liniami.
I to jest koniec tego spotkania.
Kompakt.
Obwieścił to tym przeciągłym gwizdkiem Bartosz Frankowski. Ruch Wisła dwa do zera. Biorąc pod uwagę ostatnią formę, ostatnie wyniki, ostatnie występy tych zespołów, pewnie drobna niespodzianka. Jasne, w takim meczu można było spodziewać się wszystkiego, ale chyba mimo wszystko nie tak dużej bezradności Wisły, jeśli chodzi o kreowanie dogodnych bramkowych sytuacji.
Fizyczność ruchu związana też z tymi perypetiami zdrowotnymi w ciągu tego ostatniego tygodnia, to tego w ogóle nie było widać. Tak naprawdę oni wyglądali, jakby naprawdę byli świetnie przygotowani fizycznie, kondycyjnie, szybkościowo, wolicjonalnie. Naprawdę trudno cokolwiek im zarzucić w tym meczu.
Statystyki jeszcze tego spotkania na koniec. Więcej strzałów Wisła w strzałach celnych, już ta różnica minimalna, ale no to też wymowne. Dwa celne strzały Ruchu, dwie bramki. Byli dziś konkretni, byli dziś skutecznie, wygrali dwa do zera. Z naszej strony to tyle, ale to nie koniec tutaj naszego spotkania z Państwem z Gliwic. Za moment pomeczowe studio Bożydar.